Pani Marszałek, OBWE wydała raport dotyczący, taki cząstkowy raport dotyczący wyborów, który jest miażdżący dla Koalicji Obywatelskiej, dla rządu. W tym raporcie jest bardzo wiele informacji, które przekazałem do OBWE. Skierowałem ponad 30-stronicowy raport po angielsku zarówno do siedziby w Wiedniu, jak i do obserwatorów, którzy byli tutaj w Polsce. Rozmawiałem z tymi obserwatorami. Co zostało opisane? Między innymi Akcja Demokracja opłaciła 600 cyfrowych billboardów oraz opublikowała 3 reklamy internetowe, w tym na platformach Meta, Google. Firma Fat Frogs Media opłaciła reklamy w Google na łączną kwotę 131 tysięcy złotych. Nieformalna grupa Spontaniczny Sztab Obywatelski sfinansowała i umieściła billboardy oraz banery przedstawiające Rafała Trzaskowskiego w pozytywnym, a Karola Nawrockiego w negatywnym świetle. Wiesz jak nie jest zapłaciło 321 tysięcy za 104 reklamy. Stół Dorosłych 165 tysięcy złotych. Konto na Facebooku Wybierzmy Przyszłość zapłaciło 220 tysięcy. Nie ma tutaj jeszcze informacji o organizacji Liberte, która w ostatni dzień kampanii wyborczej zapłaciła 250 tysięcy złotych na tak naprawdę agitację wyborczą w pewien sposób za Rafałem Trzaskowskim, bo były to reklamy skierowane głównie na przykład do środowisk LGBT. Mam nadzieję, że osoby, które są odpowiedzialne za to, w tym te osoby, które dopuściły do tego, że to mogło się dziać, bo my o tym informowaliśmy od 2 miesięcy, w tym ABW, w tym PKW. W PKW również jest moje zawiadomienie liczące kilkadziesiąt stron dotyczące nielegalnych działań, które miały miejsce w czasie kampanii wyborczej na rzecz Rafała Trzaskowskiego. Liczę, że zostaną wyciągnięte surowe konsekwencje. Liczę też, że zmieni się prawo i zaświadczenia o możliwości głosowania będą weryfikowane w systemie wyborczym. I na sam koniec, szanowni państwo.
Mówimy goodbye. Bez niego piękniejszy kraj, bez niego
Zapraszam pana posła Marcina Skonieczkę, Polska 2050.